Siema mordy, z tej strony Extra Gaming i nagrywamy dzisiaj, no, yy, promowanie, nie promowanie, pokazywanie Discorda mojego, Chrisa i Agusi. Tutaj macie zajebistego technika, nie? Tu, proszę. Tu. Cox. Bardzo zajebisty. Tutaj mamy własnego bota autorski, właśnie jego. Yy, dzięki wa, dzięki, że jesteście ze mną, że mamy już te sto subskrypcji, to jest zarąbiste. Zarąbiste, o. No i tutaj macie yy, help. I tu macie takie coś. Możecie wpisywać. Po-, pozdrawiam Chrisa. Nagrywam. Czekajcie. Czekajcie. Tutaj jak widać mamy własnego bota. Tutaj, tutaj wpisuję. To ja chyba pokazywałem. Help. Wyskakuje wam wszystko. Pozdrawiam Chrisa. Nagrywaj do rekordy. Ja też. Zapraszam do właśnie tego Discorda. Link w opisie jest. czterdzieści osiem osób w cztery dni. To jest bardzo dobrze. Tu mamy rekrutację, która codziennie prawie jest. Współpraca, ogłoszenia i tak dalej i tak dalej, nie? Jaki masz telefon? X pięć pięć. E, jeszcze tutaj wpiszę dwa osiem. I no serio, zapraszam na ten Discord, to jest bardzo fajna atmosfera, fajnie można popisać sobie. Dużo pingu, bo zawsze pingujemy bardzo dużo. No. Więc bardzo zapraszam do tego Discorda, to jest kozak Discord, tyle można powiedzieć, że bijecie i możecie se pisać i pisać, to jest i gadać, nie? Gadamy też chyba w... zawsze po trzech, czterech gadamy sobie i t-, możemy też z wami za-, pogadać sobie, więc zapraszam. No, no więc ja wam dziękuję za oglądanie. Tutaj, no, nie możecie takich, wiecie, nie, takich wulgaryzmów, coś takiego na administrację, bo wiecie, już jedenaście banów jest za to, że jedenaście banów jest za to, że wysyłali tutaj Discordy, nie Discordy, jakieś pornografie, coś takiego, nie? Dobra, a więc lecimy po sto dwadzieścia subów, lecimy do końca roku, może szybciej to wleci, po dwieście też wlecimy, może do końca roku, może się uda, może nie. Dobra, Yy, nie znam. Dobra. Yy, dobra. Widzimy się w kolejnym odcineczku z Minecrafta może. Dobra. Widzimy się w następnym odcineczku znowu. Dobra. Trzymajcie się. Elo.